Wystawne życie, piękne kobiety, drogie samochody. Dzisiaj nie zobaczycie nic z tego, bo będzie program o Trabancie. Samiec alfa powraca nieregularnie, ale wynika to z prostego faktu. Wczesny dostęp to trudny temat i po każdym odcinku muszę przechodzić długą rekonwalescencję. Wróciłem do formy, żeby pokazać wam grę Jalopy, opowiadającą o Trabancie. Była kiedyś taka piosenka polskiego wykonawcy hip-hopowego Łony, która nosiła tytuł Helmut i opowiadała o Trabancie.
Przebłysk geniuszu niemieckich inżynierów posiadam. Człowieku, szesnastoletni Trabant, tylko wsiadać.
Trabant to ważny pojazd w historii środkowoeuropejskiej i wschodnioeuropejskiej cywilizacji, który odcisnął silne piętno na kulturze i na naszych sercach. Ktoś w końcu postanowił zagospodarować ten temat w przestrzeni gier wideo i stworzył symulator przejażdżki Trabantem po tak zwanych demoludach, czyli krajach, które Związek Radziecki postanowił przytulić. Założenie gry jest proste. Wsiadamy do Trabanta razem z naszym wujkiem i musimy dotrzeć do Czechosłowacji, mijając po drodze kilka granic. To, co byłoby proste we współczesnym samochodzie, nie było proste w Trabancie. Po drodze oczywiście musimy dbać o stan techniczny naszego pojazdu i upewnić się, żeby nie zabrakło nam paliwa. Ciekawy pomysł, ciekawa stylistyka, brzmi to naprawdę nieźle, ale przekonajmy się, ile w tym wszystkim jest już gry. Poza symulatorem Trabanta, Jalopy jest też symulatorem budzika. Irytującego budzika. Oto nasz wuj, z którym będziemy przemierzać demoludy. Zwróćcie uwagę na jego fantastyczną filcową marynarkę. A to już sam Helmut, a konkretniej Lajka, bo tak nazywają twórcy tego Trabanta, co jest oczywiście całkiem zgrabnym odniesieniem do ery i samej nazwy Trabanta, bo Trabant oznacza satelita, czy w zasadzie bierze się od słowa satelita, a Lajka, czyli Łajka, to jest pies, który poleciał w kosmos. Sprawdźmy, co kryje się pod maską. Tu jak widać gra odwołuje się do tego takiego współczesnego, sympatycznego modelu sterowania, gdzie wszystkie te elementy są interaktywne i musimy je bezpośrednio użyć. Nie ma tutaj takich skrótów klawiszowych w stylu otwórz maskę, zapal światła. Wszystkie te przyciski trzeba będzie własnoręcznie wciskać. Warto na początku zrobić sobie małe zapasy, tym bardziej, że mamy w naszej łajce oczywiście bagażnik, gdzie możemy chować przedmioty. Ja wezmę te najpotrzebniejsze, czyli paliwo, olej, wodę. Najpotrzebniejsze rzeczy załadowane, więc chyba możemy ruszać.
Tak, kluczyki mamy, zdaje się, u góry. Lusterko trzeba oczywiście poprawić. No i tutaj taka bardzo ważna rzecz, bo gra jest zorganizowana w taki sposób, że pomiędzy ważnymi punktami, w których się zatrzymujemy, żeby odpocząć, wybieramy dalszy wariant trasy. Jest na przykład, nie wiem, do wyboru trasa krótsza, ale w deszczu, albo trasa, na której można znaleźć stację benzynową, więc trzeba tego typu wybory brać pod uwagę. Szczerze mówiąc, to jest na razie bardzo nieczytelne i bardzo takie uproszczone. Wujek, trzymaj się, bo zaraz ostry start. czterdzieści kilometrów na godzinę może nawet osiągniemy. No i tak, jeżdżenie w tej grze jest bardzo zręcznościowe i bardzo uproszczone i tu mam taki mały problem, bo zawsze jak ktoś mówi o wyścigach, to jest zawsze pytanie, czy a jeździłeś w ogóle takim samochodem wyścigowym po torach? No i tu też jest podobna kwestia, bo nigdy nie miałem okazji prowadzić Trabanta, więc nie wiem, być może tak to działa, ale szczerze mówiąc raczej chodzi o taką dość prostą technologię, jaka stoi za tą grą. Nie ma tutaj jakiejś, jakiegoś rozbudowanego modelu jazdy, a te mapy są tak małe, że ten Trabant ledwo się mieści na jednym pasie. To jest dość, to jest dość zabawne, bo, bo jednak Trabant jest o wiele mniejszy od standardowego współczesnego na przykład samochodu. Zatrzymajmy się tutaj na chwilę. Oczywiście trzeba zaciągnąć ręczny, bo jak żeby inaczej. Bo całe te uproszczenie modelu prowadzenia samego Trabanta chyba wiąże się z tym, że autorzy jednak koncentrują się na budowaniu takiego klimatu tamtej ery i pokazywaniu takich delikatnych odniesień jakichś historycznych. Oprócz tego świata, po którym się poruszamy, są też wypowiedzi wujka, który właśnie przytacza różne ciekawe lub mniej ciekawe informacje na temat naszej trasy, na temat okolicy, na temat sytuacji politycznej. I to wszystko chyba najbardziej kojarzy mi się z grą Papers, Please, gdzie też pod płaszczykiem jakiejś mechaniki rozgrywki były umieszczone, był, było, było umieszczone jakieś przesłanie na temat, nie wiem, pewnej ery, czy na, na temat pewnej, pewnego ustroju w tamtym przypadku. Jest to, jest to podobny klimat bardzo. Podczas naszych przejażdżek upływa czas i to jest dość ciekawie zrobione, bo ten czas upływa do pewnego momentu. W pewnym momencie jak gdyby zatrzymuje się, bo zakłada, że to jest ten moment, kiedy mamy zatrzymać się na noc, a na noc możemy zatrzymać się w motelach, które mieszczą się w miasteczkach. A, prawie zapomniałbym portfela. Trzeba w hotelu przecież zapłacić.
Oczywiście nie musimy od razu kłaść się spać, możemy też przejść się po mieście i zobaczyć, co tutaj jest ciekawego. Obecnie w grze można znaleźć parę sklepów, które dostarczają między innymi części dla samochodu. Z drugiej strony trzeba jednak szanować pieniądz, jak to się mówi, bo jak zabraknie nam kasy na przykład na paliwo, no to gra się niestety skończy, więc ja dzisiaj sobie odpocznę. Przy okazji zwracając waszą uwagę na to, że optymalizacja tej gry jest jak na razie straszna i w niektórych momentach naprawdę jest, naprawdę jest źle. Ale takie to były czasy, no ciężkie czasy. Następnego dnia zbliżamy się z wujem już do pierwszej granicy. No i nie powiem, jest to dość ekscytujący moment, bo ciężko powiedzieć, czego się tutaj spodziewać. Jest ten klimat jakiegoś takiego niepokoju politycznego. I tak jak wspominałem o Papers, Please, to tutaj macie zwielokrotnione nawiązanie. Ciężko jest w sumie wyczuć, jakie znaczenie dokładnie będą miały te granice. Na razie wiadomo, że pewnych towarów na przykład nie można przewozić przez, do, czy nie można wwozić do niektórych państw i na to trzeba będzie uważać. Podejrzewam, że można tutaj zrobić jeszcze mnóstwo innych ciekawych rzeczy, odnosząc się do tych takich zakamuflowanych wątków fabularnych właśnie. Drobne sugestie w postaci kłębów dymu wydobywających się spod maski sugerują nam, że silnik uległ lekkiemu uszkodzeniu i o ile początkowo myślałem, że będzie to jakiś bardziej złożony system naprawiania tego typu rzeczy, czy, czy robienia jakichś takich napraw w locie, tak naprawdę jest to na razie bardzo uproszczone, zaraz zresztą zobaczycie, na czym to polega, więc taki podręcznik, który mamy ze sobą cały czas, jest zbędny, bo jeszcze nie ma w nim żadnych konkretnych informacji. Tak więc ja tylko doleję benzyny i ruszamy dalej. Nie wiem dokładnie, czy tak było przed laty, ale po drodze możemy znaleźć kartony, w których znajdują się losowe przedmioty. Na przykład mi trafił się karton z drogim winem, które pozwoli mi dojechać do końca trasy w komfortowych warunkach. Także oczywiście zgarniamy cały ładunek. O, proszę, jest jakieś offroadowe odgałęzienie głównej trasy. No, myślę, że mój Trabant musi się sprawdzić w takich warunkach.
Zaraz zasnę. Może jakaś muzyka podratuje sytuację. Dotarliśmy do kolejnego miasta i tutaj będę prawdopodobnie mógł wyprzedać te towary, które gdzieś tam po drodze w tajemniczych kartonach znalazłem i może trochę podrasować albo naprawić łajkę, bo jak widać silnik już dość solidnie się dymi. To jest jego desperackie wołanie o pomoc. Na bazie tego handlu wymiennego kupiłem jakieś przyrządy naprawcze, które pozwalają nam zregenerować wytrzymałość każdego z przedmiotów. No i tak jak mówiłem, jest to wszystko bardzo uproszczone, jest na razie bardzo mało opcji manipulowania tymi podzespołami samochodu. Tak naprawdę jedyną rzeczą bardziej zaawansowaną, którą możemy zrobić, to zmiana kół czy, czy naprawa kół, gdzie trzeba wykorzystać podnośnik. No i cóż, tankuję, udam się znowu do motelu, spędzimy tam kolejną fascynującą noc z wujkiem. E, tak, to, to nie zabrzmiało najlepiej. Spróbujemy przekroczyć z wujkiem kolejną granicę. Państwa, granicę państwa, o to mi chodzi. Żeby być precyzyjnym, trzeba wspomnieć o tym, że jest parę rodzajów różnych podzespołów, które oczywiście wpływają na osiągi samochodu, tylko że problem polega na tym, że w zasadzie nie ma gdzie tego przetestować, bo dotarliśmy do końca tej zawartości, jaka jest dostępna na razie we wczesnej wersji. Tej granicy już się przekroczyć nie da, bo tam most jest zepsuty czy coś. To oczywiście ma wymiar symboliczny, bo pokazuje, że nie da się uciec z demoludów, ale jednak liczyłbym na więcej. Jeśli chodzi o sam pomysł na tą grę, to bardzo mi się on podoba, dlatego że w pewnym sensie oddaje on to, te opowieści o podróżach po demoludach, które słyszałem od moich przodków. Jest to też fajny pomysł na zbudowanie z jednej strony jakiejś takiej gry bazującej na nostalgii, ale też pokazanie kawałka historii. Z drugiej strony niestety muszę przyznać, że Jalopy mnie zawiodło pod tym względem, że na razie gra jest bardzo skromna i tak naprawdę to, co widzieliście wcześniej, można by ukończyć, podejrzewam, w czterdzieści pięć minut. Nie chodzi tutaj nawet o próbę oceny tego, czy twórcy w ogóle będą w stanie zrobić tę grę, ale raczej o próbę oceny mechaniki tej gry, bo to jest takie pytanie, czy to będzie coś bardziej jak F T L z otoczką właśnie taką P R L-owską, otoczką zimnej wojny, czy będzie to raczej taka gra narracyjna, w której samo zajmowanie się Trabantem jest tylko takim punktem przestankowym w poznawaniu tej kolejnych, tych kolejnych rozdziałów fabuły. Tak więc mimo tego, że spędziłem przy Jalopy całkiem miłą godzinę czy, czy dwie godziny, na razie bym tego chyba nie polecał i raczej poczekałbym na to, żeby zobaczyć, w jakim kierunku się to rozwinie.
Muszę wspomnieć o tym, że jest inna gra, która w pewnych aspektach jest podobna do Jalopy i nazywa się My Summer Car. Jest na razie tworzona, nie jest dostępna we wczesnej wersji, gdzieś tam jakieś buildy nieoficjalne krążą. Ona zupełnie odrzuca jakieś wątki fabularne czy stylizację na konkretną erę, bardziej skupiając się na samym jeżdżeniu samochodem i majsterkowaniu przy nim. Ta gra będzie bardzo rozbudowana pod tym względem, będzie można przy dosłownie wszystkim coś tam gdzieś podłubać. Jalopy jest dostępne na Steamie, kosztuje dwanaście euro, dostaje na razie raczej mniejsze poprawki. Ciężko powiedzieć, czy w najbliższej przyszłości otrzyma jakieś spore porcje zawartości, bo twórcy sami przyznają, że nie wiedzą, ile zajmie im tworzenie gry. Myślałem, że może na koniec zakrzyknę jednak Helmut Rura, ale chyba nie. Jalopy na razie pozostaje przyjemną, sympatyczną ciekawostką. Czy będzie prawdziwą grą, pokażą nadchodzące miesiące. Dzięki, cześć!